Siedzi rybka. Przynieś mi może, będzie lepiej na głowę, na łóżku mam. O, idzie do mnie.
Podaj mu jeszcze wodery.
Idzie tu.
To jest ta wędka, która była na ten kościół, tak?
<laughs> Tak.
Mamy go. Sportowa dycha.
dziesięć, czyli osiem i pół.
osiem i pół.
No elo, widzimy się ponownie po... Miałem rybę. Nie spodziewałem się, że będzie to ona tak szybko, ale rybka wyjechała z czterech metrów na mulberry. Pokażę teraz. A to, co pokazywałem wcześniej, taki po prostu grzybek. Najlepszy przynęt według mnie. No ale to powiem dlaczego. I wywozimy. Ze- nie mam żadnej wędki w wodzie, bo akurat chciałem przewozić. Mało nagrywałem, bo nie byłem gotowy, jestem sam, bo koledzy poszli spać. No i co? Wywożę, no i widzimy się przy braniu. No ogólnie to elo. Widzę z wami ponownie. Mm, jestem po czterech rybach, po około czterech godzinach spania. I co? Idę się jeszcze położyć, może coś będzie. Wywiozłem wszystko na świeżo, bo miałem rybę. Tak jak widzieliście, mało nagrywałem, ale będę nagrywał więcej. Eee, ryba miała, nie, nawet nie ważyłem, może z osiem kilo. Nie była jakimś kolosem. Bardzo fajna walka, była bardzo waleczna ryba, ale to, yy, to z leksza. Przewiozłem dwie wędki, wędki czekają, ja sobie mam tutaj takie. O! I tam są wędki. Dajemy pierwszy zestaw do łódki.
Jest ok. Zobaczymy sobie go. Zasypiemy go kukurydzą, kulkami. To tak. Tu mam taki miks jakichś kuleczek. Ma kulek nie daje jakoś wielce dużo. Z umiarem. I teraz kukurydza. Kukurydza z gryką. Zalana w dodatku melasą, więc będzie taka fajna konsystencja. Tu już trochę więcej, nie żałujemy. Dobra. No a jeszcze jakaś tam garść kulek na górę, żeby to się fajnie wymieszało. Dajemy przypon, który ma spaść na ostatni. Ładnie. I tak to wygląda. Drugi zestaw też daje taki grzybek. Dokładnie taki. I tak. Przytniemy sobie trochę bait flossa. I to jest mój najbardziej skuteczny przypon, czyli po prostu Derrick i właśnie taki grzybek. Muszę tutaj to, proszę. I teraz tak, jak sobie to przełożymy, no to ja to robię bardzo powoli i staram się to robić jak najdokładniej, bo dla mnie no przypon po prostu to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Ok, pięknie. Pięknie. Przycinam sobie trochę nadmiaru. I na to wczoraj pojechały dwie ryby. Nie, przepraszam, jedna. To był ten karp osiem i pół. No a to będziecie mieli wszystko na filmie. Ok. I tak to wygląda po ukończeniu. No i do wywózki.
Jest dyszka.
Większa?
No taka dyszka z groszem, myślę.